W dzisiejszym odcinku pokażę wam najnowsze postacie ze Skibidi Toilet. Widzowie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo jeszcze tego nie było. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo naprawdę będą to mega kozackie postacie. Oglądajcie do samego końca, zostawcie łapkę w górę, a my przechodzimy. Patrzcie, w takich skrzynkach są postacie. Właśnie mam pierwszą, jest to Triple Skibidi Toilet. Dobra, ja sobie biorę, słuchajcie, tutaj itemki, tak żeby można było jakkolwiek sobie tutaj zawalczyć. Dobra, to słuchajcie, złote jabłuszko oczywiście na start, a wy możecie teraz zobaczyć najnowszego Skibidi! Wow, jaki on jest ogromny! Wow, jeszcze takich nie widziałem, słuchajcie, one są odjazdowe. Patrzcie, już mnie goni. O nie! Jest mega wielki, słuchajcie, dobra, ja sobie oddalę się, żeby oczywiście go widzieć z daleka. Dlatego może sobie przejdę tutaj, o, cyk, tu. Dobra, jakoś tam. Dobra, jestem, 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 jestem. Wow, jaki on jest ogromny. Patrzcie, ten jest łysy w ogóle. <laughs> Dobra, ten Skibidi Toilet jest mega mocny. Wygląda kozacko, ale chciałbym zobaczyć go z przodu. Jest! Patrzcie, widziałem przez momencik. On w ogóle rusza twarzą, nie wiem, jakoś dziwacznie jest zrobiony. Ale dobra, słuchajcie. O, jest teraz widać, patrzcie, ruszają. Ty, one są najlepiej zrobione z wszystkich Skibidi Toiletów. Dobra, ej, spróbujemy go z łuku rozwalić. Czy da się? Nie wiem, on pewnie ma dużo, dużo HP. Dobra, spróbujemy. Tego sobie po prostu go obejdziemy i sprawdzimy pozostałe, bo jest ich mnóstwo. Słuchajcie, te Skibidi jest ich naprawdę sporo. Dobra, ja od razu sobie spawn pointa biorę, tak żeby oczywiście sprawdzić. Uwaga. Wow, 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 nie, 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 o nie, Baus Skibidi. Patrzcie, jaki on w ogóle ogień ma, patrzcie, ty. Co się dzieje? Ty, nie, o, świnkę normalnie zaraz rozwali. Co za gość, dobra, ja sobie go zostawiam. Słuchajcie, o nie, już mnie atakuje, dobra, widzę, że Skibidi toilecie, dobra. Ej, one między sobą walczą czy nie? Myślałem, że może zawalczą między sobą, to trochę mi dadzą fory. Dobra, uciekam, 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 jeszcze kaktusa dotknąłem. Dobra, tutaj mamy kolejnego. O nie, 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 dobra. Camera Woman. Dobra, zobaczmy, jak Camera Woman będzie wyglądała. O, dobra, walczy z nim. Dobra, postawię jeszcze. Jest! Patrzcie, rozwala go! Świetnie, dobrze, Camera Woman. Dajesz, patrzcie, rozwala ich. O nie, pierwszego Camera Womana rozwaliła. Rozwalił. <laughs> Dobra, został pokonany, najsik, ej, spoko, dzięki, przybij piąteczkę. Dobra, mamy pokonane dwie postacie, więc chyba spoko. Dobra, to przejdziemy teraz dalej do kolejnej skrzynki. Tutaj mamy skrzyneczkę. Wow, Titan, słuchajcie, Cameraman Titan. To będzie mocne, słuchajcie, wow, jaki on jest ogromny. To ten Skibidi chyba nie ma szans z nim. O nie, Co on wyprawia, patrzcie, młotem nawala. Wow, spadł na mnie. Jaki on ogromny. <laughs> Dobra, kameraman, a masz, a masz, a masz. Ciekawe, czy ja bym był w stanie go pokonać w ogóle. O nie, jak mało HP mu zabieram. Dobra, ale dobrze, że on przynajmniej mnie nie atakuje, to jest taki plus. Okej, możemy przejść dalej, będziemy się bronić kolejnymi skibidi. Dobra, skrzyneczka, jest tutaj skrzyneczka, więc od razu sobie ją sprawdzamy, zobaczymy, co tutaj jest. Wow, kolejna postać i to jest tym razem Spider Skibidi Toilet. Dobra, zobaczmy, jak on będzie wyglądał. On wygląda mega fajnie. Wow, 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 wow. Strzelał do mnie. Wow, patrzcie, dostaje obrażenia. Dobra, świetnie, świetnie, dawaj, dawaj. Titan, dawajcie z nim. Wow, patrzcie, on lata. Wow, ej, to było mocne. Ej, zespawnujmy ich więcej. Dobra, zespawnuję ich więcej. Okej. O, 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 one mnie okrążyły mocno. Dobra, teraz zwiewać stąd. Dobra. Titan powinien sobie dać z nimi radę bez problemu. Patrzcie, on podlatuje i rozwala ich. Ej, to one w ogóle kompletnie szans nie mają. Dobra, jeszcze jednego, dawaj, pokaż, jak to robisz. Wow. Co on odpalił? Ty, on odpalił jakiś dziwny... <gasps> To światło! Tak, to z tego ekranu na brzuchu, co on ma. No to ładnie, dobra, to lecimy dalej. Zobaczcie, ta skrzyneczka... O nie, jeszcze tu nie? <gasps> Angel Toilet, dobra. O, to jestem ciekawy. Dobra, sobie weźmiemy spawn pointa, słuchajcie. Bo tu może by się zadziać naprawdę sporo. Okej, Angel, dawaj, dawaj. Patrzcie. Wow, na dwa hity poleciał. Titan to jest mocny. Titan to on w ogóle kompletnie rozwala ich wszystkich. Więc ja sobie mogę, powiem szczerze, że o masz, o masz. Dobra, Angel jest po prostu... Nie jest aż taki ciężki, bo myślałem, że więcej będzie zadawał obrażeń. Dobra, rozwalę go, rozwalę go. O, to nawet chyba on rozwalił. No to nie, no to ja nie miałem szans. Ale TV Man, dobra, zobaczmy, jak TV Man wygląda. Okej, spoko. O, z uśmieszkiem. <laughs> Spoko, fajnie, dobra, ciekawe, jak ten będzie walczył z nimi. TV Man, patrzcie, no świetla go, patrzcie, takie światło ma tutaj. Wow, i zgasło mu. Ej, to naprawdę jest sporo fajnych i tych mobków. Dobra, mamy kolejną postać, to jest Skibidi Toilet Science. O, okej, to jest ten doktorek. Dobra, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 dobra, te małe brzdące. Wow, na hita mnie rozwalił. Ale ten... Ej, słuchajcie, ja wezmę sobie spawn pointa i wezmę kill małpa E, ponieważ jak widzicie, cały czas one mi tutaj psują miejscówkę, dlatego ja sobie tutaj silenca zrobię i postawmy TV Mana, zobaczmy, czy TV Man będzie... Wow, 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 wow. Dobra, TV Man dajesz, dawaj, dawaj, tego doktorka musimy pokonać. Musimy go, o, patrzcie, go oddala, patrzcie, to ten go naświetla i on go po prostu rozwala. Ty, dawaj, naświetlaj go, naświetlajcie go, patrzcie, całą armią. Wow, nie ma szans, kompletnie nawet nie może podejść do nas. No i spoko.
Dawajcie, lecicie z nim. Patrzcie, TV Many. Patrz, jak go naświetla, jeden drugi. Wow, dobra, pokonany, świetnie, no świetnie to akurat wyszło, że nie muszę walczyć zbytnio. Dobra, możemy przejść dalej, a to już tę skrzyneczkę już sprawdziłem, więc idziemy dalej, idziemy dalej. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Teraz mamy Toilet with Glasses, dobra, to toilet z glasami, <laughs> nie, z okularami. Dobra, to ja sobie to wyrzucę. Jak wygląda? Nie, to jest doktorek! Pomóc, ponieważ mnie gonią wariaci. Wow, wow, uderzył mnie, co to jest? Naświetliło mnie? Więc chyba git. No ale my możemy przejść sobie dalej, spoko, dobra, lecimy do kolejnej skrzyneczki, ta już chyba sprawdzona była, więc możemy iść dalej, dalej, dalej. Dobra, spawn poincik, oczywiście spawn poincik musi być. Weźmiemy sobie teraz, Titan Speakerman, wow, jaki on jest ogromny, ciekawe, czy on coś zrobi z nimi. Patrz, o nie, zostaw mnie, zostaw mnie, dobra, Titan, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, Titan, patrz, zgniecie go normalnie butami, cyk, o, ła, i jeszcze ja dostałem. Ty, on na coś na nim pluje na niego, a muzykę to nagrywa. <laughs> Nie może go trafić. Patrzcie, on go pokona, on jest za mały. Dobra, a masz skibidi toilecie, a masz, a masz, a masz. Okej. Ej, on chyba jest za duży, słuchajcie, na niego. Więc chyba taki minus. Dobra, tu widzę jakąś skrzynkę, więc od razu tu sobie podejdę, sprawdzę, co tu jest. Nie, tu nic nie ma ciekawego. Itemy, które są w Minecrafcie zwykłe. To tego nie będę pokazywał, ale Titan Cameraman. O, dobra, Titan Cameraman, wow, jaki on jest ogromny. Ej, tytani są po prostu mega. Dobra, słuchajcie, to będziemy musieli sprawdzić chyba w innym odcinku. Ale dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Tutaj mamy skrzyneczkę i jest Hydra. Okej, Hydra to sprawdzimy, jak będzie wyglądała Hydra. Okej. Wow, ile głów ma. Ty, ale one są mega zrobione, zobaczcie, one ma nawet... Pff, Titan Cameraman rozwalił go na bez problemu. <laughs> Nie, no ja tutaj chyba jestem zbędny, żeby z nimi walczyć. Po co ja mam takie itemy kozackie? Dobra, Rocket. O, to rakieta. Dobra, o, rakietowy to będzie pewnie mocny. Dobra, ja sobie zwiewam od niego, dobra. Titan, pomóż mi. Tytanie. <laughs> Dobra, o, już glebną. Dobra, spoko. Ej, one w ogóle nie mają szans ze mną. To jak ja mam taką obstawę, jak tytani tutaj ogromni, no to chyba nikt mi tutaj nie podskoczy ze skibidi. Dobra, to spawn point, słuchajcie, ze sobie spawn poincika zrobimy. Lecimy dalej, szukam z tych skrzynek, nie mogę ich znaleźć. Gdzie są skrzyneczki, które by mi się przydały? Tutaj. Okej. Dobra, widzę, że jest tutaj to skrzyneczka, dobra, mamy. I Titan, o, Infected Titan, o, to będzie walka, słuchajcie, ale to na później, ponieważ to jest zainfekowany, więc ja bym z chęcią to sprawdził, ale to później. Dobra, lecimy dalej, mamy tych skibidi toiletów naprawdę sporo, więc chyba git, więc naprawdę sporo się dzieje, a na sam koniec odpalimy potężny atak wszystkich mobków na wszystkich, więc zobaczymy. Large skibidi toilet, wow, dobra, on jest duży, okej, czy ja go trafię? Trafię go?
O masz, o masz, o masz. Dobra, pokonajmy go, chociaż tego jednego skibidi. Dobra, i on ma sporo HP, ale chyba powinienem z nim dać radę, bo on nie jest jakiś mega mocny. Dobra, sobie złote jabłuszko zjem na wszelki wypadek, okej. Tutaj chyba nie przejedziesz, co, kolego? A, nie przejedzie. O nie, przyjechał! Wow, wow, o masz, o masz, o masz, o masz, o masz, o masz, dobra, muszę go pokonać, słuchajcie, chociaż tego jednego. Dobra, a masz, a masz, a masz, patrz, jak on atakuje buźką. Wow, patrz, świnkę i od razu świnka zaczęła uciekać, dobra. Musimy go pokonać, zobaczymy, czy coś z niego wypada, w ogóle jakieś itemy. Wow, exp tylko, ej, i to sporo expa, spoko. Dobra, lecimy dalej, ta skrzyneczka już jest zbadana, więc całkiem spoczko. Możemy teraz przejść do tej skrzyneczki, która jest tu. Okej, mamy tutaj plunger? Co to jest? Cameraman. Wow, <gasps> ty, on lata! Patrzcie na to! To jest ten z przepychaczką. Pff. No i to jest mocne. Dobra, przejdziemy dalej, bo słuchajcie, mam tutaj same dobre moby. Z chęcią bym sprawdził inne jeszcze. Dobra, mamy tutaj Buzzsaw Skibidi Toilet. Dobra, zobaczmy. Wow, nie, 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 nie. Przepychaczka, pomóż mi, proszę, pomóż mi. Ciekawe, czy da radę. No, okej. Czy przepychaczka powinna sobie dać radę? Wow, ten z tymi maszynami normalnie takimi ogromnymi. Dobra, przepychaczka przegrała, o nie. Dobra, ja chyba lepiej też, żebym... Wow, półtorej serduszka mi zostawił. I to jeszcze na złotym jabłuszku. No, to jest mocny gościu. Dobra, stawiam ich tutaj sporo, żeby mi tu pomogły. Okej, może pójdą do niego, zawalczą. Patrzcie, jak wlatują. Nie, jest, pokonały. Ej, to nie są one aż takie słabe, tak jak mi się wydawało. Więc chyba gitara. Dobra, przejdziemy do kolejnej skrzyneczki. Mamy ich tu sporo, naprawdę jest tego sporo. Co? Titan Cameraman? Wow, ile tego jest! Ej, to ja bym z chęcią sprawdził wszystkie te Titani. Dobra, TV Man, okej. TV Man już chyba był, więc spoko, okej, on uśmiechnięty jak zwykle, a my przechodzimy dalej, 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 dalej. Musimy sprawdzić wszystkie mobki, które na nas czekają. Dobra, mamy tutaj Small Skibidi Toilet. Dobra, ej, to chyba z nim powinienem sobie dać radę. Gdzie lamę ruszasz? Ej, ty, Skibidi. Dobra, bo zaraz... O, TV Man, patrzcie, leci już. Ze złotym ekranem. Co jest? I ręce do tyłu tak dziwnie ma. Dobra, ej, postawmy tego więcej, zobaczymy. Okej. Czy Skibidi naświetli go tak mocno, że on padnie? Dobra, okej. Okej, patrzcie, on złotym ekranem ma, złoty ekran. Fajne to jest, ty. Wow, pokaż ten ekran. Ha, ile expa mi tu wypada, najsik. Dobra, ej, chyba pokonał wszystkich, więc spoczko, naprawdę mocny zawodnik. Ale my przechodzimy dalej, bo jest tych skrzynek jeszcze więcej. TV Man, a, to on już był, dobra, czyli jakoś się dziwacznie zestakował. Dobra, i kolejny musimy gdzieś tutaj znaleźć. O, jest, widzę skrzyneczka i tu jest skrzyneczka. Dobra, to ja ją biorę od razu i zobaczymy, co tu jest. TV Man Titan. Wow.
Ej, te tytani są mega. Ej, ja bym musiał chyba nagrać normalnie odcineczek o tym. I Titan Speakerman. Wow. Widzowie, on lata! Widzowie, to by było na tyle. Jeśli chcecie zobaczyć walki tytanów, wszystkich tytanów, dajcie znać oczywiście w komentarzu, a my spróbujemy jeszcze zrobić z małą walkę z tymi mobkami, które tutaj miałem. Dlatego ja sobie wziąłem Game Mode'a i słuchajcie, weźmiemy sobie czterech losowych Skibidi Toiletów, o, albo pięć, albo wszystkie w sumie, które były, bo one nie były jakieś mega mocne. I odpalamy, słuchajcie, odpalamy te mniejsze, ok, odpalamy tutaj large, ok, large, ok, angel, angel, triple, ok, hydrę odpalmy i odpalmy ten tutaj, o, dobra, ej, one między sobą walczą, czy z kim one walczą? O nie, to Titan przyleciał! Dobra, ej, ciekawe, czy Titan będzie miał szansę jakiekolwiek z nimi. Dobra. Odkładam sobie na miejsce z powrotem, a teraz biorę, słuchajcie, Rocket, o nie, Rocket to on był, dobra, to tego, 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 weźmiemy sobie tego i może jeszcze TV Mana. Okej, dobra, odpalamy, słuchajcie, zobaczymy, jaka będzie walka. Dobra, ej, tutaj jest mały lag, okej, Camera Woman, Cameraman, Plunger i TV Man. Okej, dobra, odpalamy, odpalamy, zobaczymy, czy coś się stanie, czy ktoś będzie miał szansę. Ci już naświetlają skibidi toiletów. Ci są zatruci jakoś dziwacznie. Ej, to się jest walka, patrzcie, co on robi z telewizorem. Na czerwono wszystkich świeci. Wow. Nie, no to ten Titan to jest w ogóle bez problemu sobie chyba z nimi da radę. Widzowie, zobaczcie, co tu się dzieje. On w ogóle nawet nie został ruszony. Ci, no normalnie wszystkich rozwalają, patrzcie. Ci zostaną zaraz padnięci. O, popadali. Wow. Dobra, ej, Titan padł? Nie gadaj. Nie, on tu idzie, teraz Speakerman nadchodzi, zobaczcie. On zaraz tutaj podleci, patrzcie, strzela, łup. Wow, Speakerman jeszcze z dźwiękami swoimi z głośników nawala, patrzcie, cyk, cyk. Strzela w nich. Widzowie, jak widzicie, naprawdę skibidi tutaj nie mają zbytnio szans. A wy, widzowie, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. Jeśli chcecie więcej odcinków właśnie ze Skibidi Toiletami, dajcie znać w komentarzach. A ten odcinek się właśnie kończy. I to by było na tyle. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa.